Czy wiesz, że według prognoz ZUS osoby, które przejdą na emeryturę w dwa tysiące sześćdziesiątym roku, czyli dzisiejsi dwudziestolatkowie, mogą liczyć na dziewiętnaście procent ostatniej pensji? Ale to nie wszystko. Osoby, które przejdą na emeryturę wcześniej, na przykład w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, również mogą liczyć tylko na trzydzieści procent ostatniej pensji. I co to teraz oznacza? To oznacza drastyczne obniżenie jakości naszego życia. Niestety tylko symboliczna pomoc lekarska, no bo w dzisiejszych czasach za lekarza trzeba płacić z własnej kieszeni. Jedzenie jest dzisiaj tak drogie, że będziemy musieli nie wiem co jeść. Jest to szok. I niestety wielu z nas nie zdaje sobie w ogóle z tego sprawy. Dlatego warto już dzisiaj pomyśleć o swojej przyszłości. I podam Ci teraz, jakie są najlepsze sposoby, aby zabezpieczyć się troszeczkę na starość. Na przykład inwestowanie. Jest to super sposób, ale dla osób, które posiadają odpowiednią wiedzę na ten temat. Bo na giełdzie możesz bardzo szybko zarobić, ale dwa razy szybciej stracić, jeżeli nie posiadasz odpowiedniej wiedzy oraz strategii. Ale są również polisy z opcją oszczędzania lub dodatkowa emerytura. I to są realne sposoby, które mogą nas zabezpieczyć na przyszłość, żeby nie martwić się na starość. I teraz napisz w komentarzu, czy ty miałeś w ogóle o tym pojęcie, że tak będzie wyglądała twoja emerytura i czy zabezpieczasz się dzisiaj już na starość? A jeżeli jesteś ciekawy i chciałbyś się dowiedzieć czegoś więcej na temat polis, czy też ubezpieczeń dodatkowych, napisz w komentarzu słowo przyszłość, a ja powiem ci, jak budować bezpieczną przyszłość finansową, żeby nie żyć tylko na dwadzieścia procent, a cieszyć się z emerytury, na którą tak długo czekamy.